Witajcie, w tym filmiku pokażę Wam, jak wykonać prostą fryzurę w stylu retro. Do jej wykonania potrzebna Wam będzie jakaś szczotka, coś do tapirowania włosów, opcjonalnie jakiś lakier, kilka wsuwek, no i jakieś dwie cienkie gumeczki do warkoczyków. Także zaczynamy. Na początek rozczesujemy sobie włosy. Będziemy sobie troszkę tapirować. Tylko ten początek będziemy sobie tapirować. Ja nie będę używać lakieru akurat, ale możecie użyć, żeby wam się lepiej trzymało. I teraz ja sobie to będę tutaj przygładzać z wierzchu. Nie za mocno, żeby nam się to od spodu nie rozczesało. Dzięki temu, jeśli nie użycie lakieru, to przynajmniej łatwo wam się zaś rozczesze. Będziecie trzymać. Zaczesujemy sobie tutaj wszystko. Najlepiej sobie tak przygładzać rękoma, żebyście czuły, czy już jest wystarczająco przygładzone, żeby nie mieć jakichś kołtunów na wierzchu. Jest już szczotką przygładzam.
No i jak już mamy, to tutaj sobie zbieramy jakieś takie drobne pasma. Krzyżujemy je lekko. I bierzemy wsuwkę. Przypinamy. Się trzymało. Jeszcze jedną na ukos. Jak będzie przegięte tak na krzyż, będzie się dużo lepiej trzymać. Najlepiej używać wsuwek w kolorze swoich włosów. I teraz tą resztę włosów. Ja sobie akurat zrobię z grzywką. Przeczesujemy. I będziemy je tak lekko zawijać. I druga strona. I bierzemy gumkę. Się przykleiło. Tutaj sobie przeczesujemy delikatnie kitkę. Żeby zakryć tą cienką gumkę, bierzemy sobie jakieś pasemko włosów. Cienkie. No i owijamy dookoła. Sobie można nawet od spodu przełożyć i wyciągnąć sobie tędy. Jeszcze raz przewinąć. I sobie ją schowam tutaj do środka. I tutaj wezmę wsuwką i wepchnę ją tak na wprost, żeby ona mi tutaj nigdzie zaś nie wystawała. Sobie trochę poluzuję. Okay. I wezmę sobie jeszcze jedną gumkę do warkoczyków. Gdzieś tak mniej więcej, trochę wyżej ponad połowę długości kitki sobie ją założę. I tak lekko tutaj poluzuję te włosy. Trochę zjadę może niżej.
Jak chcecie, to oczywiście całość można utrwalić lakierem. Ja tego nie będę robić akurat. Oczywiście możecie. I tak prezentuje się gotowa fryzura. Oczywiście, jeśli chcecie, to możecie po prostu opuścić ten etap z zakładaniem tej gumki tutaj. Mi się po prostu tak bardziej podoba. No dajcie mi oczywiście znać, czy Wam się podobało. No i czy wypróbujecie. Do zobaczenia.